Cześć, strony Qenex, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Miło mi was powitać w ten piękny, kurczę dzień. Co ja wam mogę powiedzieć? Wtorek jak w Toruniu, odcinek u mnie na kanale. To zostaw suba i łapkę w górę, ponieważ O M E dzisiaj, w przyszły piątek, jedziemy do kolejnego ekipowicza. Naprawdę bardzo ciekawy ekipowicz, a może i ekipowiczka. Dlatego wbij i zobacz sobie ten materiał, ale to w piątek, dzisiaj zajmiemy się O M E T V. A jeżeli jeszcze nie zostawiłeś subskrypcji i łapki w górę, no to wiesz co robić, no. Zostawić ją w tym momencie, widzowie. Ja was zapraszam do oglądania i elo! Dupa. No, nagrywam.
Ty debil. Dobra, no i co mam powiedzieć? Hejka widzowie, tutaj, tutaj ja, proszę mnie... <laughs> Nie no, mów coś ciekawego, jak masz na imię?
Quacks.
Quacks, okej. Nie robimy tego pod content. Proszę zacząć robić coś pod content.
Ja mam zacząć robić coś pod content, a myślałem, że to ty masz robić coś pod content.
No to ja, ale ja nie wiem, co mam robić.
No dobra, mogę udawać, mogę poudawać kamień, nie? Powiedz co, na przykład ja jestem kamieniem i mów co robisz, na przykład z kamieniem.
Ja na przykład rzuciłabym go do wody i robiła kaczki. No co? Ej, co zrobiłeś z fotelem?
Wpadłem pod wodę aktualnie. Wpadłem pod wodę, bo wiesz, było, że...
O! Takie, takie kaczki.
że no tak, już się odbijałem głową od tego, co zrobiłem z fotelem. On po prostu jest bardzo już stary dość i jest tak zużyty, tym bardziej ja przy nim pracuję, dużo przy nim siedzę i no niestety już się zniszczył.
Niedobrze. Jak to u ciebie, jak ci się wiedzie, kamieniu?
Kamieniu?
A jesteś jakim kamieniem?
Czekaj, zaraz sprawdzę. Mam, mam dużo kamieni.
O Boże, kamieniara.
Nie, nie, jak byłem mały, to, to babcia mi kupowała takie minerały po prostu.
O. O.
Dobra, mogę być tygrysim okiem. Mogę być yy, kwarcem różowym.
Bądź ametystem. Bądź ametystem.
A nie wiem, czy mam ametyst. Czekaj, mam unakit, mam karneol, mam... Mam szmaragd. Mogę być szmaragdem.
O, dawaj, bądź szmaragdem. Szmaragdy i diamenty chciałbym ci dać za jedną chwilę.
Czekaj, bo mi się znowu kam... Czekaj, ja odpalę lampy może. Jak nagrywam, to odpalę lampę.
Wstawisz to?
I druga. I normalnie mam dzień w pokoju.
Ale wsta- wstawisz to?
Nie wiem, zobaczymy.
Aha, okej. Ja czekam, aż to wstawisz. Ja ci zrobię ten. Zrobię ci...
Sodalit.
Wow, mega hot. Hot taki jak twoje e, łóżko.
Wiem, ze Star Warsów jest, nie? Ja osobiście fanem jestem.
Mm.
Piryt?
Czemu ze Star Warsów?
No bo... Nie wiem, lubię latać Star Wingami, czy nie wiem, jakoś tak.
Ej, pojechałeś na spotkanie z widzami, ze mną też się spotkasz?
Ty patrzysz na mój kanał, czy jak?
No, siedzę na twoim kanale aktualnie.
Nie.
<laughs>
O, jaki ładny, co to jest?
Fuksyt to jest. To jest rodonit. No, jest mocny.
Jest mocny, no. Taki jak twoje...
Obsydian.
Ej, myślałam, że obsydian istnieje tylko w Minecrafcie. Tutaj naukowiec.
Kalcyt pomarańczowy. A ty coś działasz w internecie?
Ej, zaobserwuję. Ja?
No.
Nie. A co?
Nie działasz? No nic, tak się pytam. Aragonit.
O, to jakie ładne.
Zobacz, jak się świeci od lampy.
Ty masz weryfikację, kurwa, na Instagramie.
Zdarza się. Fluoryt. Bo ja, bo ja jestem, bo, bo ja, ode mnie jest Kaluch.
O.
Kaluch się ode mnie wywodzi.
Jak to?
Nie, to ja się wywodzę od Kalucha.
Ej, ty masz... Co ty masz za znak?
Nie, no, żartuję, wypromowałem Kalucha kiedyś. I to na filmie. Możesz zobaczyć, wypromowałem go i dzięki temu trafił do sabotażysty.
<laughs> A jesteś za kaluchem sabotażyście?
Co ja mogę powiedzieć? Co?
Jesteś za kaluchem sabotażyście? Jakby ja oglądałam chyba pierwsze cztery odcinki, później nie.
A, no ja zawsze jestem za kumplami, żeby wygrali.
Jezu, wiesz, że ja kiedyś kochałam kalucha, a ja byłam w nim kiedyś zakochana po uszy?
Pokażę mu ten fragment z filmu. Kali, e, masz powodzenie, stary.
Dobra. Ej, serio? No, ale ona dziewczyna.
Wiem.
Ale ona jest mega hot, o Jezus Maria. A wiesz, że e, ja kiedyś widziałam Reziego?
Podoba ci, podoba ci się jego żona?
Nie, on mi się podobał. Już mi się nie podoba, ale jak byłam mała, to był mój crush. Nie wiem, ja jestem jakaś głupia. Nie umiem podgłośnić sobie filmiku e, na YouTube. A zostaję twoją wierną fanką.
Dobrze, dobrze. Potrzeba mi, bo aktualnie spadają mi wyświetlenia, spadły.
Uuu, ajajaj, to ja ci mogę ogarnąć wyświetlenia. Kaput. I będę... O, tak. A przyjdziesz na mój pogrzeb? Nagrasz filmik z mojego pogrzebu.
<laughs> No pewnie. Siema widzowie, lecimy z kolejnym odcinkiem na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na pogrzebie dziewczyny, którą poznaliśmy na OME T V. Tak naprawdę zrobiliśmy z niej widzkę najwierniejszą i normalnie lecimy y, z odcinkiem. Zobaczcie, normalnie tutaj leży, otworzymy trumnę, patrzcie. Is the prank, bro?
Dobre by to było. Najwierniejszą film. A jak, jak, jak ty nagrywasz jakieś takie powitanie na tego? Na, na jak nagrywasz odcinek, to nagrywasz...
O kurwa, ale pająk.
O kurwa, to spider.
Ale dziwny, ale dziwny, czekaj.
Dawaj, pokaż go.
Ni chuja, ale poje.
Zrób mu zdjęcie i pokaż na telefonie. O, to jest ten Fu.
Ale on się wpełzał.
Pokaż go.
Ja pierdzielę, nie wiem. Nigdy takiego nie widziałem, on jest taki płaski.
Jak twoja rura.
Dobra, rzucam w niego, rzucam!
Dawaj, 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 dawaj.
Nie, bo monitor zjebie.
A pokaż tego pająka. Zrób mu zdjęcie i mnie pokaż. Ja.
O kurwa, pierdolił! Kurwa! Gdzie on teraz jest? Kurwa mać, będę teraz nie mo... Tu pierdolę, on tam idzie! Tu jest, dobra. Czym, czym go zabić? Dobra, biorę tym. Kurwa!
Chyba go zabiłem. Mamy to. Mamy to. Zostaw suba i łapkę w górę za to. Dziękuję bardzo.
Ej.
Ej, hej. Siemano, piątka.
Wiesz, co jest śmieszne?
Nie, ale możesz powiedzieć.
Twoja morda.
Ale zajebisty żart.
Kto to był? Qenex! Qenex znaczy!
Nie znam.
Nie, ja też nie znam.
Co ty dupisz?
Co ty dupisz? No. Siema, pozdro.
Siema, piąteczka, stary.
A,
Kur... A, ale dobra morda.
Streamujesz?
Nie. Odcinek nagrywam.
Kurwa, Marek.
O, fajnie.
Na jutro.
Jak mogę się przyznać, nie znasz? A Kaluch to debil jest.
Czyli ja nie jestem debilem, czy też jestem debilem?
Jesteś Sigmą, jesteś Sigmą.
Sorry, panie Kamilu. Co mogę powiedzieć?
No.
Przejmuję ten rynek.
Dokładnie.
To po co wy tu jesteście?
Szczerze? For fun, kurwa.
Podrywać dziewczyny, przyznajcie się. Podrywać dziewczyny.
Nie, Zajęty, zajęty jestem.
Uuu, przeze mnie, wiem.
We dwóch są zajęci.
No wiecie.
Kolega,
Nie, my razem nie.
Siema, Qenex.
Skąd wiesz, jak się to czyta?
No bo jestem człowieku... E, oglądam cię na YouTubie w sumie i dlatego.
A, co się ma?
Mogę zdjęcie?
Tak.
Tak? To weź, weź jakąś pozę.
Ku...
Masz live'a?
Nie, ale film nagrywam.
Film?
Na jutro.
Tak? Co ty gadasz?
No, szukam kontentu, czegoś śmiesznego. Eee...
A jak pokażesz dupę?
Ja?
Nie, jak ja pokażę dupę?
To będę musiał ciebie całego zablurować.
A, całego.
Z twarzą też chyba nie chcesz, stary, zasunąć w internecie z tego, że pokazałeś pupkę.
Ach, tam.
O, cześć, cześć, streamerku, szukałem cię.
Nie streamuję.
Siema, Onex, szukałem cię.
K przez Q, ale spoko. Nie szukałeś, bo nie streamuję.
Szukałem cię.
A ja szukałem ciebie.
Pamiętasz naszą rozmowę?
Bardzo prawdopodobne, że pamiętam, że...
Pamiętasz? Jak siusiaka wystawiałeś do kamerki?
Nie, to pomyliłeś się, stary. To chyba Onex, to Onex był.
trzynaście, trzynaście, Nie, to, to ty, pamiętam cię. Ten
Nie, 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 kolego.
Twój Śmiech.
Kolego! Kolego! No wiadomo, uśmiech masz y, nieziemski, ale...
Nie, dobra, nie wytrzymam.
Siema, Qenex.
Siema.
Znam cię, siema, pozdrawiam.
Również cię pozdrawiam, smacznego.
Dziękuję, nawzajem. Dodaj mnie do odcinka, pozdrawiam serdecznie.
Wiesz, teraz- Luz.
Takiem kanapeczkę.
Masz to jak w banku.
Dobra. Dziękuję, wierzę w ciebie.
Dobra.
Nie zawiedź mnie. Dobra,
Będziesz do jutra, pa pa.
Siemanko.
Jo, chłopaki, co wy robicie razem pod...
Nie, nic. Brat.
Ej, co jest? Ja ci kurwa znam.
Skąd?
Gościu. Ej, dawaj w selfie se walniemy. Dziena, dziena. Ej, a ty z Ospanno coś tam kręcisz?
No, powiem ci, że tak.
Co ty gadasz?
Hejka.
Jesteś youtuberem.
Nie.
Tak, co to za napis na tyle?
Mój nick Q E N E X Qenex.
Gdzie? Do jakiegoś domu się włamałeś. Ja widzę ten napis. Co to za, za jakie osiągnięcie na YouTubie dostałeś? To naprawdę.
To jest od widza. Za... Jak, mia- jak dobijałem dziesięć tysięcy na tym.
A ty masz, niech zgadnę, masz szesnaście i pół tysiąca subskrybentów.
No wiesz, pytanie, czy jeżeli sprawdziłeś to w internecie, to czy to już jest zgadywanie, czy po prostu doinformowanie?
To jest teraz na YouTubie to wrzucisz?
Nie muszę. Mogę, nie muszę.
Ale mnie wrzuć.
Czy wrzucić?
No.
No to coś tam wkleję.
Cze, cze, no. Chcę siebie zobaczyć. To, siebie, to ci daję subskrypcji nawet.
Dobrze, jutro będzie film. O siedemnastej.
Dajesz to?
Tylko nic sobie nie zrób, dobra?
Dobra, dobra.
Szef! Wszystko ok?
Tak.
To się cieszę, że wszystko ok.
Powiedz, powiedz mi jedną rzecz ostatnią.
No.
Jak poderwać dziewczynę?
Uuu, stary, teraz się zaczyna.
Już próbowałem, ale się nie udało.
Teraz się znalazło, zaczęło, mój drogi. Co to za dziewczyna? Opowiedz. Nie no, po...
Znaczy, <laughs> ale jakąś zomę losową.
powiedz. Uuu, Zoe może być ciężko tej godzinie, stary, bo jest y, już późno i dużo dziewczyn nie ma. To trzeba dobierać lepsze godziny, bardziej takie szczytowe.
A mogę zdjęcie?
No pewnie.
Mam pytanie.
No.
Nagrasz coś kiedyś z tego Minecrafta? Proszę.
Nagrywałem z Minecrafta, tylko te odcinki w ogóle nie...
Proszę. Nagrywasz?
No tak, i one w ogóle nie... nie...
<clears throat> Najstarszy.
Ma...
dziesięć miesięcy temu nagrałeś coś. To to Jadzia i Martyna.
To są ekipowiczki.
Fajne.
<laughs> To dobrze, że fajne.
<laughs>
No, był Minecraft, wiesz, tylko że Minecraft w ogóle mało osób chciało oglądać.
Ale ze mną na pewno będą oglądać, to ci powiem.
No to stary, może powiedzmy tak, jak widzowie dobiją pod tym filmem, ile polubień, stary, ile polubień? Nagramy wspólny odcinek.
Może jakiś próg przekroczymy czterysta.
Jeżeli przekroczymy czterysta polubień pod tym filmem, nagrywamy wspólny odcinek, stary.
Dobra.
Czekaj, ty jesteś z T K? Ej, mogę screena?
No pa.
Poczekaj. <clears throat> Poczekaj. Kolega mi zrobi screena, ja się upozoruję jakoś ładnie. Dobra. Ej, mega dzięki.
Nie ma sprawy.
Powodzenia. Powodzenia. Kiedy nowy film?
Jutro będziesz na filmie.
Jutro? Będę film... Na... Będę?
Będziesz.
<laughs> Let's go! Kocham was, widzowie. Subskrybujcie, subskrybujcie jego kanał. Kocham was.
Dobra, stary, na razie.
Dobranoc.
Wow! F C Barcelona, coś?
Hello, bro.
Hello, my friend.
Polish? You?
Yes, Polish. Where are you from? Polish?
Brazilski.
Brazil.
Yes.
Uuu.
É, what's lata? Bardzo dobry.
Bardzo dobry. Kurwa.
Kurwa mać.
Zgadza się.
Kurwa jed.
Jed?
Jed.
Jed? Jest.
Yes. Jedz.
Jest.
Jedz.
Jest. Gdzie?
Je. Kurwa jedz.
Kurwa, jedź?
Je, tak, tak.
Jedź. Okej.
A, je.
Okej.
Ja pierdolę.
Też, też takie coś jest.
Qual que é o outro lá, viado? Bandi Rui. Spierdalaj.
Okej, okej.
Mały Rui. Ja Bandi Rui.
No i właśnie zobaczyłem, że nie nagrałem końcówki. Mam nadzieję, że wam się podobało i odcinek był naprawdę fajny. Ja zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę i wbicia w piątek na odcinek. Ponieważ odcinek naprawdę będzie ciekawy, ponieważ wbiłem do kolejnego ekipowicza. Oprowadził, albo oprowadziła mnie ta ekipowiczka po swoim miasteczku. Dlatego warto zobaczyć i subskrybować ten kanał, by być na bieżąco. Miłego dnia. Pa, pa.